Dobra, moi drodzy, wracamy do prelekcji. E, czas na prelekcję, która sprawi, że poczujecie się jak sędziowie w sali sądowej. Maciej Grzegorczyk zabierze nas w podróż przez świat finansów, gdzie to właśnie wy będziecie musieli wydać wyrok. Kto poniesie konsekwencje, a kto dostanie drugą szansę? Przekonajmy się. Przywitajmy Macieja Grzegorczyka.
Witam wszystkich, ja nazywam się Maciej Grzegorczyk i postanowiłem dzisiaj zrobić specjalną prezentację. Nie będę was zanudzał, nie będę mówił, że podatek od krypto to jest po prostu dziewiętnaście procent i nie rzucę tutaj różnego rzecznictwa. Postanowiłem wykorzystać ten event do tego, żeby zrobić razem z wami takie społeczne poczucie sprawiedliwości, badanie tego społecznego poczucia sprawiedliwości. Powiem wam taką króciutką historię i poproszę was, ci z was, którzy chcą, żebyście wyjęli telefon, nie musicie nic instalować, dostaniecie Q R kod i w ramach tego Q R kodu będziecie musieli, mu-, będziecie mogli wydać wyrok na bazie tego, co usłyszycie. Ale zara-, zanim przejdziemy do tego, mamy takiego Bartka, zwykłego inwestora kryptowalutowego, który zaczął się interesować różnymi modelami zarobkowymi. Inwestował na spocie, brał udział w airdropach, korzystał ze stakingu i są różne teorie prawnicze, podatkowe podno-, odnośnie tego, jak należy to rozliczać. No i faktycznie, tak jak mamy wyroki odnośnie stakingu, że jeśli jest tam walidacja, to jest on neutralny podatkowo, to chcę wam powiedzieć z tej praktyki kontrolnej, że jak kontrolerzy widzą, że to są kryptowaluty, to są zainteresowani tym, czy jest to rozliczone na picie trzydziestym ósmym, czy, czy, czyli czy jest zapłacony dziewiętnastoprocentowy podatek. Ci inwestorzy kryptowalutowi, którzy mają zyski rzędu kilkuset tysięcy złotych, nawet jeśli nie jest to poprawne rozliczenie, to jeśli oni rozliczą się na tych dziewiętnastu procentach, to po pierwsze raczej nie dostaną kontroli, a jeśli już dostaną kontrolę, to paradoksalnie ta kontrola może wykazać to, że ich podatek mógłby wynieść mniej niż dziewiętnaście procent. No ale mamy tego Bartka i on rozlicza się, to jest nasza aplikacja CryptoPity. Ci z was, którzy chcą skorzystać z aplikacji, mogą skorzystać z tego kodu, jest piętnaście procent rabatu. No ale ten Bartek, potem jak już się rozliczył, to postanowił, że szuka dalej. I zainteresował się P dwa P. Zapewne wielu z was korzystało z P dwa P. Wielka uwaga na P dwa P, bo na P dwa P jest bardzo dużo oszustw. Organy ścigania mają też bardzo dużo roboty z tym, że ludzie, którzy wystawiają ogłoszenia, nie zawsze robią prawidłowo A M L i w związku z tym później ludzie, którzy kupują te kryptowaluty, to tak naprawdę są często mułami płatniczymi, są oszukiwani, nie dostają tych kryptowalut, są wyłudzenia. No więc Bartek był takim handlarzem na P dwa P.
Miał wpis do rejestru walut wirtualnych w Katowicach, brał nawet dowody osobiste, generalnie robił taki zupełny, zupełny standard. I przyjął od jednych ludzi sześćset tysięcy złotych. No i co się okazało? Że on, przyjmując te środki, powinien zrobić badanie źródła pochodzenia środków. Wynika to z ustawy A M L, że trzeba badać źródło pochodzenia środków w uzasadnionych przypadkach. Kiedy jest ten uzasadniony przypadek? Oczywiście żadne orzecznictwo o tym nie mówi, nie ma też komentarzy na ten temat, ale w praktyce te badanie źródła pochodzenia środków giełdy kryptowalut robią na poziomie dwustu, trzystu, czterystu tysięcy złotych. Jeśli przekraczacie taką kwotę, te krypto, fiat, fiat, krypto, to giełda raczej powinna was zapytać o to, giełda czy kantor, jakie jest źródło pochodzenia środków i nigdy te badanie źródła pochodzenia środków nie może być zrobione na zasadzie tylko świadczenia. Zawsze trzeba wziąć dokumenty źródłowe. No więc Bartek nie zrobił tego, bo stwierdził, że nie chce tracić klienta, no bo na rynku P dwa P handel tego typu jest bardzo rzadko powiązany z badaniem źródła pochodzenia środków. Ludzie mają dużo większy apetyt na ryzyko. A wymiana informacji jednak krąży. Czyli jeśli wy sądzicie, że giełdy kryptowalut będą zachowywały informacje odnośnie waszych transakcji, odnośnie tego, co wy robicie na giełdach przed urzędami skarbowymi, przed G I F-em, czyli Urzędem A M L-owskim, bądź przed prokuraturą i tak dalej, to tak nie jest. Wszystkie giełdy i kantory, jak dostają zapytanie, to w bardzo prosty i szybki sposób udostępniają te wszystkie informacje, a te informacje następnie są wykorzystywane przez inne organy, czyli ta wymiana informacji, ona po prostu zachodzi i tak jest przy różnych firmach kryptowalutowych. To nie jest tak, że jedne odpowiadają, inne nie odpowiadają. Te, które działają na rynku polskim, a przez działanie na rynku polskim mam na myśli również firmy międzynarodowe niezarejestrowane w Polsce, ale korzystające z europejskich instytucji płatniczych. Te, które nie wydają tych informacji do europejskich podmiotów, to raczej są te firmy zarejestrowane na drugim końcu świata, które nie korzystają z europejskich instytucji płatniczych. No więc nasz Bartek, no niestety obsłużył takie transakcje, których nie powinien obsłużyć i został zatrzymany. Przyznał się, że on faktycznie robił te transakcje, no nie badał źródła pochodzenia środków i on nie chce mieć w ogóle żadnych problemów. Dostał zarzuty z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli tak zwane pranie pieniędzy. I te sankcje karne podstawowe w praniu pieniędzy to jest sześć miesięcy do ośmiu lat. I tutaj jest to, na czym chciałbym, żebyście się skupili, czyli że ta sankcja może być od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Wyszedł za kaucją. Ta kaucja, tak jak pewnie słyszeliście niedawno, różne osoby wychodziły za kaucją. Jeden znany z loterii wyszedł za kaucją, inny znany z crowdfundingu też wyszedł za, za kaucją, czyli za tak zwanym poręczeniem majątkowym. Te poręczenie majątkowe czasami wynosi pięćdziesiąt, sto tysięcy złotych, a czasami może wynosić właśnie nawet dwa miliony złotych i więcej. Nigdy ono nie jest przyrównane do tego, ile wy macie majątku, a raczej jaka jest skala czynu.
Bartek nawet myślał o tym, czy mógłby dostać tak zwany dozór elektroniczny. Dozór elektroniczny można dostać, jeśli ma się wyrok do półtorej roku, do półtorej roku w ramach pozbawienia wolności. Natomiast zawieszenie wykonywania kary można dostać albo jeśli ten wyrok jest do roku, albo kiedy dostało się nadzwyczajne złagodzenie kary. I teraz na bazie tego, ten Bartek, który był zwykłym inwestorem kryptowalutowym, który później zaczął handlować właśnie kryptowalutami w ramach P dwa P, on nie chce być skazany. No finalnie przyznał się, że robił te transakcje, ale poddaje się pod orzeczenie społeczności kryptowalutowej. Chciałby wiedzieć, czy on, jako że nie robił tego badania przy sześciuset tysiącach złotych, a te transakcje, to źródło pieniędzy było faktycznie przestępcze, to jak wy czujecie? Czy taki handlarz na P dwa P jest winny, czy może jest niewinny? A jeśli jest winny, to jakiego rodzaju wyrok powinien dostać? To jest pierwsze tego badanie prawnicze, tak myślę, które ktokolwiek kiedykolwiek zrobił i zaraz po minucie, damy sobie minutę na to, żeby każdy mógł zeskanować, kto chce i zagłosować na to, jaki jest wyrok, to rzucimy na boczne, na boczne ekrany tutaj wynik, jaki, jaki oddaliście głos, czyli kto powie, że jest winny, kto powie, że jest niewinny. Więc przełączam teraz na ten Q R kod. Jeśli możecie zagłosować, to będzie mi bardzo miło. Okej, zakładam, że widać. Uniewinniam osiemdziesiąt, winny jeden rok pozbawienia wolności sześćdziesiąt dziewięć, półtorej roku w bransoletce siedemnaście, nadzwyczajne złagodzenie kary dwadzieścia trzy, dwa lata cztery, dwa i pół roku pozbawienia jedenaście. Tak jak tutaj widzicie, rozkład poczucia sprawiedliwości nawet wśród społeczności kryptowalutowej jest dosyć duży. I to, z czym chciałbym wam zostawić w tej prezentacji, co się będzie działo w kolejnych latach, to powinniście po pierwsze bardzo mocno się zastanowić, czy korzystać z rynku P dwa P, bo na rynku P dwa P, tak jak powiedziałem, jest bardzo dużo problemów i ludzie bywali zatrzymywani, nawet tacy zupełnie nieświadomi, którzy zosta-, zrobili transakcję całkowicie wpadkową. A druga rzecz jest taka, żeby dbać o czystość swoich kryptowalut. To dbanie o czystość jest o tyle ważne, że w przyszłości będzie rejestr adresów kryptowalutowych i będziecie mieli olbrzymi problem z tym, żeby sprzedać kryptowaluty, które pochodzą z przestępczego źródła. Najbezpieczniejsze kryptowaluty to są te, które kupujecie na giełdach kryptowalut, bądź ewentualnie takie, które macie wykopane, no bo one są wtedy zupełnie inaczej oznaczone, ale kryptowaluty w kantorze to są te kryptowaluty, które mogą posiadać największą skazę tego typu. Tyle ode mnie na tą chwilę. Bardzo dziękuję za uczestnictwo i do zobaczenia w przyszłości.